Słuchajcie, a taki, nie wiem, może taki pyszałkowaty albo taki przeintelektualizowany doktor Gemelli, zakonnik, chce sprawdzić ojca Pio. A spotyka go na, że tak powiem, na klasztornym korytarzu. No i niezwykłe spotkanie. Ojciec Pio bardzo cięcie mu odpowiedział. Przeszło jego serce, tak powiem, pewnie zobaczył, jaka jest jego intencja. I dobrze mu odpowiedział ojciec Pio, że tak powiem. Dobrze. Ciekawe, jak to jest. E, różne rzeczy się dzieją w życiu ojca Pio, różne są, no, że tak powiem, problemy, trudności. Tak to jest. Samaria, witam Cię na kanale Śladami Ojca Pio, Stanisław Sadowski z tej strony. Tutaj jesteśmy po to, aby, no tak powiem, umacniać swoją wiarę, nadzieję, e, nadzieję właśnie w Bożą pomoc. Za wstawiennictwem Ojca Pio, patrząc na jego stygmaty, widząc tą mękę Pana Jezusa w nim, widząc tego ukrzyżowanego, miłość ukrzyżowanego w nim, ufamy tym bardziej. Ja myślę, że Ty ufasz, ja ufam, to jest niezwykłe, po prostu widzisz tą ogromną miłość Boga do nas, widzieć miłość Zbawiciela, Pana Jezusa do nas i Matki Bożej, tak samo i wszystkich świętych. I temat jest niezwykły, bo prześladowania Ojca Pio się zaczynają, że tak powiem, od tych stygmatów też. Wiele jest problemów, które się rodzą. Ojciec Pio to bardzo inteligentnie umie i znieść, ale też umie, jak komuś trzeba to odpowiedzieć. I to mocno, że tak powiem. Zobaczmy, jak to dzisiaj wyglądało. Samaria. Przede wszystkim mowa tu o postępujących jedna po drugiej wizytach lekarzy. Badania te odbywały się na polecenie różnych władz Kościoła, a celem ich było upewnienie się co do natury stygmatów. Poza tym mowa tu o niepokojących zabiegach zawikłanej korespondencji, serii tajnych spotkań pewnych prałatów, którzy życzyliby sobie pozbyć się z Gargana kłopotliwego dla nich zakonnika, burzącego swoim kapłańskim zapałem nieskazitelnością życia i błogosławioną apatyczną bierność, brak zainteresowania dla obowiązków duszpasterskich i przynoszący wstyd tryb życia. Spowodowało to powstanie koalicji przyjaciół ojca, która broniła go przed oszczerczymi atakami ze strony nowych prałatów, a także zapobiegała każdej próbie przeniesienia go w inne miejsce. Koalicja ta walczyła również z niesprawiedliwymi osądami, interwencjami najwyższych władz wobec ojca Pio. Jak już nadmieniłem, od roku tysiąc dziewięćset dziewiętnastego, kiedy to pojawiły się pierwsze doniesienia o stygmatach, władze zakonu kapucynów na różnych stopniach hierarchii zarządziły aby ojciec Pio został poddany badaniom lekarskim. Pragnąc mieć jakieś informacje w razie, gdyby całą sprawę zainteresowały się najwyższe władze Kościoła. Tak więc od połowy tysiąc dziewięćset dziewiętnastego do końca tysiąc dziewięćset dwudziestego roku ojciec Pio został poddany serii upokarzających dla niego badań. No i patrzcie, to jest tak yy, też, nie wiem, czy on wiedział o wszystkim, dlaczego te badania są, jaki był powód i tak dalej. To było upokarzające. Musiał to znieść ojciec Pio. Coś, co nie było może takie no, przyjemne, miłe i tak dalej. Musiał to znieść po prostu. Twardo i ciekawe, on to robił z bardzo taką gorliwością, z ogromnym takim oddaniem. Pomówienie oficjalnych wizyt lekarzy nakazanych przez odpowiednie władze kościelne, ostatnio o tym mówiliśmy właśnie, byli ci oficjalni lekarze. Koniecznie, na, koniecznie należy wspomnieć też o wizycie podjętej z własnej inicjatywy przez lekarza minorytę ojca Agostino Gemellego, specjalizującego się w psychologii. Przybył on do San Giovanni Rotondo w kwietniu tysiąc dziewięćset dwudziestego roku z mocnym postanowieniem uzdrowienia, jeśli będzie to możliwe, tego przypadku neuropatycznego za pomocą swojej wiedzy z zakresu psychologii. Podczas gdy profesor Bignami, ateista i pozytywista, oparł swój osąd na badaniu, które przeprowadził osobiście i bardzo starannie, co pozwoliło mu dojść do wniosków różnych od zakładanych, ojciec Gemelli przebywał, aby uzdrowić bez przeprowadzenia wcześniejszych badań. No i cóż, ojciec Gemelli, to tak można powiedzieć, nienawidził ojca Pio, nienawidził takiego typu świętości. Ja, ja to tak widzę. Zresztą jeden tak przyjaciel właśnie o tym mówił. Ojciec Pio był z prostej rodziny, bardzo takiej ubogiej, chłopskiej. Ojciec Gemelli był takim intelektualistą. Więc to był zupełnie inny rodzaj świętości. Ojciec Pio był taką no, średniowieczną postacią, że tak powiem, która czyniła cuda, która żyła właśnie taką łaską, e, taką no, zaskakującymi rzeczami, no, takimi niepojętymi dla osoby, że tak powiem, tak ułożonej, że tak powiem, książkowo. Nie zdarzały się takie rzeczy na co dzień. To był taki właśnie spoza pudełka przypadek ojca Pio. Było popołudnie osiemnastego kwietnia tysiąc dziewięćset dwudziestego roku. W San Giovanni Rotondo pojawił się ojciec Gemelli i został uprzejmie przyjęty przez współbraci. W księdze pamiątkowej wpisał sentencję i złożył swój podpis. Każdego dnia stwierdzamy, że drzewo franciszkańskie daje nowe owoce. Jest to największa pociecha dla każdego, kto czerpie soki życia z, z tego cudownego drzewa.
Następnego dnia, wczesnym rankiem, kiedy ojciec Pio przema- przemierzał korytarz klasztorny, udając się do zakrystii, aby włożyć szaty liturgiczne, podszedł do niego ojciec Gemelli. Świadkowie tego wydarzenia relacjonowali je następująco. Wczesnym ranku na korytarzu spotkał się on z ojcem Pio, który zmierzał w stronę zakrystii. Ojciec gwardian i ja byliśmy dwa kroki za nim. Rozmowa nie trwała dłużej niż trzy cztery minuty. Po tym jak zmienili, zamienili kilka konwencjonalnych zdań, ojciec Gemelli odkrył cel swojej wizyty. Ojcze, przyjechałem, aby poddać badaniom klinicznym twoje rany. Ojciec Pio niewzruszony zapytał, czy masz upoważnienie na piśmie? Na piśmie je, jednakowoż w takim razie ja nie mam upoważnienia, aby ci je pokazać. Nie powiedziawszy już nic więcej, ojciec Pio poszedł odprawić mszę. Osłupiały ojciec Gemelli spojrzał na oddalającą się postać i wykrzyknął: Dobrze, ojcze Pio, jeszcze o tym porozmawiamy. Wkrótce potem opuścił klasztor. No i ciekawe tak, ojciec Pio widać, ja myślę, że na pewno znał serce tego człowieka. Znał serce, on później przecież napisał przeciwko ojcu Pio, no takie oszczercze artykuły, takie wręcz sugerujące, bo przeciwko ojcu Pio. No i patrzmy. Ojciec Pio miał obowiązek przestrzegania ślubu posłuszeństwa. Widzicie, to jest ciekawe, jak on bardzo jasno go przestrzegał, ojciec Pio. Ślub posłuszeństwa. Czasem jest to bardzo trudne może być wypełnianie posłuszeństwa, ale ojciec Pio robił to bardzo tak niezachwianie, pach. Według reguły nikt nie mógł oglądać jego ran bez pisemnego upoważnienia. Taki otrzymał po prostu rozkaz od przełożonych i musiał go wypełnić. Oschły ton wypowiedzi ojca Pio miał być może związek z nastawieniem wewnętrznym ojca Gemelliego. Nastawienie to, poprzez chwilkę ukrywane, objawiło się w, niedługo, w niedługim czasie w artykule, który ukazał się w periodyku Vita e Pensiero. W artykule tym ojciec Gemelli, nie dotykając nawet stygmatyka San Giovanni Rotondo, atakował go pośrednio, stwierdzając, że nie można dotrzymać, dopatrzyć się ponadnaturalnego źródła pochodzenia jakichkolwiek znaków pojawiających się na ciele świętych pańskich. Jedynym wyjątkiem jest święty Franciszek z Asyżu i być może także święta Katarzyna ze Sieny, chociaż z pewną rezerwą. Co więcej, z jego artykułu niezbyt błyskotliwego ani pod względem jasności, ani spójności wynikało, iż stygmaty świętego Franciszka zostały uznane za prawdziwe tylko dlatego, że nie mieściły się w ramach przeprowadzonej przez autora rozprawy naukowej.
Co do stygmatów świętej Katarzyny Gemelli, brał pod uwagę, iż nadprzyrodzone pochodzenie, ich nadprzyrodzone pochodzenie, żeby byłoby nieroztropnie prezentować poglądy różniące się od tych, jaki wyraził na ten temat papież Benedykt piętnasty. No tak próbował iść pod różne stopnie. No jeszcze parę razy później tam ojca Pio, ja myślę, atakował. Myślę, że do tego jeszcze dojdziemy pewnie tutaj na książce. I co jest ciekawe, była też odpowiedź od razu. Patrzcie. W krótkim czasie po ukazaniu się artykułu ojca Gemelliego, odpowiedź na niego zamieściła Civiltà Cattolica, oficjalna gazeta jezuitów. Czułem się w obowiązku oświadczyć, iż nie wydaje nam się ani właściwe, ani roztropne stwierdzenie znakomitego autora, mówiące, że jedynie święty Franciszek z Asyżu może zostać uznany za prawdziwego stygmatyka, lub inaczej, że jego przypadek jest jedynym, o którym może dyskutować apologia i że tylko w kwestii jego stygmatów można dowieść z całą pewnością, że miały one charakter nadprzyrodzony. Ciekawe, atakują to po prostu, odbijają. Do głosu tego znaczącego czasopisma dołączył się głos jeszcze bardziej autorytatywny ojca Benedykta piętnastego, ojca świętego. Patrzcie. Och, tak, ojciec Pio jest naprawdę człowiekiem Bożym. Ktoś w to zwątpił. Ale ty powinieneś przyczynić się do tego, aby ten ktoś o tym się dowiedział. I ciekawe, to ojciec Pio, ojciec Benedykt piętnasty powiedział do Cezare Festy. To był taki nawrócony Manson, którego ojciec Pio, że tak powiem, Pan Bóg posłużył się ojcem Pio, żeby go nawrócić. I on, ojciec Benedykt powiedział mu, żeby tutaj osoba ktoś pobłądził i trzeba go nawrócić po prostu. Masz coś tutaj zrobić z tym. Ciekawe, no. Tak jak ojciec Benedykt piętnasty, święty, ojciec święty wysyła tutaj, no patrzcie. I jeszcze, tutaj papież Benedykt piętnasty powiedział, ojciec Pio jest doprawdy niezwykłym człowiekiem. Należy on do tych, których Bóg zsyła od czasu do czasu na ziemię, aby nawracali ludzi. To jest ciekawe, właśnie, no, im większy jest zalew takiego mechanizmu życia ateistycznego, życia bez łaski, życia, że tak powiem, że człowiek sobie żyje po prostu jak maszyna. Tutaj sobie jak te elektroniki jakieś sobie, sobie tutaj myśli. Tak tutaj nagle Pan Bóg daje nam świętych, aby nam tym bardziej o tym świadczyć. Tym bardziej się nad tym zastanawiać po prostu. Aby no tak jakby upokarzać to, aby to po prostu tak jakby obśmiewać to wszystko, co dzisiejszy świat tak wierzy. Również nauka ta prawdziwa, ta, którą piszemy przez N, powiedziała kilka słów na temat stygmatów ojca Pio. W księdze pamiątkowej zawierającej nazwiska światłych gości odwiedzających San Giovanni Rotondo profesor Ludovici Pontoni napisał: Ojciec Pio nosi stygmaty Chrystusa w duszy, a dopiero potem w ciele. A to jest głębokie. Ojciec Pio nosi pierwsze stygmaty Chrystusa w duszy.
No i tak było faktycznie. Przecież ojciec Pio przez wiele lat nosił niewidzialne stygmaty. A to jest bardzo głębokie, bo on najbardziej cierpiał na duszy, faktycznie. Na duszy cierpiał, potem na ciele. To były też cierpienia duchowe. Ogromne cierpienia mistyczne. Ogromne takie, no, które są poza naszym tak jakby poznaniem na co dzień. Takie to były cierpienia Ojca Pio. Aby zakończyć temat wizyty ojca Gemelliego, przytoczymy słowa kanonika San Giovanni Rotondo, Giovanniego Miscio, który napisał, że ojciec Gemelli, który nie mógł zbadać dobrze naszego stygmatyka, lecz mógł tylko popatrzeć na niego, kiedy stał on przy ołtarzu, celebrując mszę, mówi, że ojciec Pio jest naprawdę chory i że to zuchwałość wywyższać go do chwały ołtarza. No i go dobrze podsumował po prostu. A więc co? Nawet nie zbadał go, nie mógł tego zrobić, nie otrzymał takiego pozwolenia. Władze kościelne mu tego nie dały, władze zakonu tak samo. A więc tak jakby uzurpował sobie coś ten ojciec Gemelli. A po co tak robić? Czy to zazdrość, czy inne sprawy, nie wiem, czy taka pycha. No niestety czasem tak jest, Pan Bóg doświadcza tak ludzi. Eee, ale też to jest ciekawe, jak święty ojciec Pio to przyjmuje te wszystkie upokorzenia. Ja powiem, go to też bardzo raniły. To, to nie jest tak, że on to był tak przyjmował może tak jak owieczka. Przyjmował oczywiście z taką pokorą chrześcijańską, ale też były sytuacje, jak przykładowo, kiedy dostał zakaz spowiadania, to strasznie nad tym bolał, bo wiedział, ileż dusz nie będę mógł ratować. Ileż dusz nie otrzyma tej łaski. Tu nie chodzi o mnie, tu chodzi o te dusze. Więc widzisz, jakie on miał pragnienie dusz, tak jak Pan Jezus na krzyżu, kiedy wołał pragnę. To nie chodziło, że on pragnął wody. Pragnę wody, mam teraz pragnie mi się, dajcie mi butelkę, nie wiem, tam Powerade'a czy tam czego, czy wody. Nie, bo elektrolity mi się skończyły. Nie, on pragnął dusz. Dusz pragnął Pan Jezus. To było największe jego pragnienie. Pragnąć dusz, ratować te dusze. Eee, to jest ciekawe. To jest ogromne takie pragnienie. On też pragnął twojej duszy, mojej duszy, każdego z naszych dusz tam na krzyżu. Pomódlmy się za siebie. Proszę o modlitwę za ten kanał. No jeżeli chcesz, pomóż Ojcu Pio. Zostań, otwórz się, że tak powiem, zostań podopiecznym Ojca Pio. To grupa, która i wspiera ten kanał, a dla niej też wysyłamy piękne prezenty. Wszystko jest opisane tam w linku. Link jest w opisie filmiku. A co najważniejsze, prezent duchowy dla, dla podopiecznych Ojca Pio to co tydzień za nich jest odprawiana msza święta o łaski za wstawiennictwem Ojca Pio. Tyle na dzisiaj. Salve Maria. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
In nome del Padre, del Figliolo e dello Spirito Santo, e così sia. Sia lodato Gesù e Maria.
Oggi e sempre.
E